Hej, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Lortek, a oto kolejny odcinek z The Binding of Isaac Rebirth. I dzisiaj polecimy sobie już normalnego runa, tak żeby się nie męczyć z challenge runami, bo mam ich serdecznie dosyć na chwilę obecną. E, I polecimy sobie świetną postacią, jaką jest... Mm, kto jest świetną postacią? Świetną postacią jest Blue Baby. Nie no, tutaj jest słabe dosyć, ale generalnie taki tip, że można nim odblokować kostkę D sześć. Jest taka... Ło, zobaczcie. Świetny trinket mi się pojawił. Naprawdę fajny trinket, nie? Generalnie, jeśli chodzi o Blue Baby. Um, byleby się coś poszczęściło, nie? I będzie git. E, zobaczcie. Będę zdobywał co chwilę jakieś fajne przedmioty. Uuu. Jeszcze jedna bomba. Bardzo by się przydała. No i tak się pojawi tutaj na środku generalnie, więc spoko. Um, tak. A najpierw Treasure Room, szybki. Lubimy tych przeciwników, lubimy. Dobra, ale git. Generalnie mamy um, trinket, który zwiększa nam szansę pojawienia się przedmiotów w kupie. E, no, my mamy kupę, więc generalnie... O, double shot, świetna sprawa. Super. Git, bardzo lubię, bardzo lubię. Um, tak. Najpierw zajrzymy sobie do sekretnego pokoju. Nie dostałbym się w żadnym wypadku. Uuu, nie ma tego sekretnego pokoju. No dobra. W takim razie troszeczkę zmarnowaliśmy, bo mogliśmy mieć chociaż hajsu trochę, ale no cóż, tak bywa. Steven, nie biegaj po korytarzu. Ło, zobaczcie, ale beznadzieja, nie? Tutaj miałem dosyć dużą szansę na... E, znaczy miałem szansę na Tintis Rock. Tu był, jest Tintis Rock. Generalnie gdybym głupio nie zużył... Ale w sumie była mała szansa na to. Dobra, git. Co to jest? Little Steven. Mm, no spoko. No spoko. Niech i będzie on. E, Arcade Room. A, kupa. Właśnie. A w niej hajsy. E, tu kolejna kupa. A w niej nic. Przynajmniej na razie. Będzie kupiasto, ale double shot jest po prostu tak świetnym itemem. Tak mi się strasznie przyjemnie z nim gra. W kupie co? W kupie nic. Mm. Wow, ostrożnie. Czerwone serce, no to niekoniecznie na postać jakąś. Zobaczcie, kolejny Tintis Rock. E, pamiętajmy, żeby się skupić właśnie na Tintis Rock za wszelką cenę. Pod warunkiem, że będziemy mieć bomby. O, nie lubię tego. Kolejny Tintis Rock. Nie lubię tego pokoju.
O, nie mam klucza. Dobra, to idziemy dalej. Wow, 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 ostrożnie z tym majstrem. A... Klucz, błagam. Jakiś klucz. Fuck yourself. Ale rzeźnia, nie? Kolejny treasure room tak z dupy trochę. Fajny był pierwszy. Pin. Mamy pina. Co się ciągle wypina? Jo! Śmieszne żarty, Marcin. A pin jest prostym bossem, o ile będzie się rotować pomiędzy jego I P K-kiem i tymi. O, świetnie. Fajnie, czyli generalnie cofamy się do Treasure Roomu. Zobaczmy, co jest w kupie i zobaczmy, co jest w Devil Roomie. Spirit of the Night. Um. Hmm. Jest bardzo zastanawiające. Jolo. E, jolo. Um, tak. Może pod tą bombę się zjawię później. O, zobaczcie. Już mamy dwa soul hearty. I tak. No generalnie sklep. Licząc na bombę. Niestety nie ma, ale jest Soul Heart, więc możemy sobie na niego pozwolić. E, więc teoretycznie git. Mamy jakąś podstawę po to, żeby e, przejść dalej. Liczę na Angelic Roomy jednak, bo e, chciałbym jeszcze coś wam pokazać. E, walkę z Mega Bossem. E, mega, Mega Bossem. Tak, to jest Mega Boss. E, Mega Devil. Mega Satan. Tak. Tak on się nazywa teoretycznie chyba normalnie. Ale fajny jest ten double shot, jak ja go lubię, nie? Po prostu tak fajnie skupia te łzy razem ze sobą i nie traci fire rate'u w przypadku triple shota czy quad shota na przykład, nie? Więc to jest po prostu epic, epic, epic. E, dobra, kupa. W kupie hajs. Hajs się jak zwykle przyda, troll bomba. I dwie troll bomby. Mm, słabo. Spirit of the Night pozwoli nam w niektórych przypadkach po prostu przeżyć, więc generalnie jest bardzo spoko opcją, tylko teraz pytanie, czy warto czasem, czy, czy warto e, brać pod uwagę e, latanie w przypadku, kiedy opieramy się na Soul Heartach i mamy go tylko jednego, to może często zrąbać nam run, więc takie decyzje należy podejmować e, Z ryzykiem przegranej po prostu, nie? Karta The Devil, myślę, że się przyda. No, jakoś Trinketu Liberty Cap nie chcę, ten jest bardzo spoko. Dopóki dopóty nie będę miał czegoś sensownego na oku. Ot, yy, przydałyby się klucze. Właśnie teraz mam szansę na klucze. Generalnie mogę chyba się tutaj schować, one nie powinny się mi tu władować, a ja sobie je po prostu zabiję. No, tak bardzo bezpiecznie można grać właśnie za pomocą latania. To jest bardzo przyjemne. Pyk. Bateryjkę zostawię, bo ona nie jest jakoś tak e, mocno potrzebna w tej chwili. Tutaj też uda mi się schować gdzieś. No nie, tu niekoniecznie. E, ale mogę strzelać przez grzybki, bo mam Ouija Boards, czyli spektralne łzy. E, właśnie Spirit of the Night ma wbudowane e, ma wbudowaną funkcję Ouija Boards. To jest bardzo ciekawe. Gdyby ktoś nie wiedział, jak to działa. Raz, dwa, trzy, bum. Dobra. Pyk. Zgarnęliśmy dyszkę. Lecimy jeszcze szybko tutaj. Co ciekawego nas czeka? Jeszcze mam tutaj przełączyć to. Kupa, w kupie nic. No i co? Bez kolejnego treasure roomu tym razem. E, czy nie? Jeszcze nie. Poczekajcie. Sprawdźmy. Nope. Nie. Moment, ale jeszcze tak dla pewności. Właśnie. Eee, Shield Tears bardzo fajne generalnie. Bardzo fajny efekt łez. A, bomby, bomby, a ja tak tak bardzo powinienem je oszczędzać. No i fajnie, Guppy's Head. Ja wezmę Guppy's Head. Teraz można zmienić trinket. To bardzo i tak mnie dopakowało na samym o, początku. Mam kontakt, to będzie świetne podejście, tak sądzę. E, bardzo świetne podejście. Oczywiście jeszcze wchodzimy do sklepu, a w sklepie mamy P H D, czyli pozytywne pillsy. No i mamy jeszcze... Mm, tak. To, a resztę zdonatujemy, bo muszę dojechać do maxa donata. Eee, więc tak bardzo... Ale świetnie. Po prostu kocham to. Eee, dobra. Weźmiemy sobie bateryjkę, jeszcze weźmiemy sobie po... Um, o.
Parę razy Pretty Fly, bo nawet nie będę musiał używać The Devil. Zobaczcie, co się dzieje, zobaczcie, co się dzieje. To jest po prostu tak piękne i to Shield Tears tak fajnie działa. Ej, ale spokojnie, kolego, też bez... E, bez napinki jakiejś większej. E, no i okej. Sprawdźmy, co jest tutaj. Już będzie Krampus, jest Guppy's. E, mamy Necronomicon, który nie jest potrzebny, Guppy's Tail i Lord of the Pit, który teoretycznie daje nam latanie, nie daje nam spektralnych łez, ale przyspiesza. E, mamy itemów z Guppy'ego dwa, więc myślę, że możemy zaryzykować w tym wypadku. Owszem. E, git. Mamy jedną bombę, nie chcę rozwalać ognisk w nich, teoretycznie mogą, mamy szansę na soul hearty, ale jednak um, wolałbym zostawić tę szansę na coś innego. Tutaj czerwone serce, niekoniecznie. E, git. <clears throat> Bardzo fajnie teraz nam idzie. Generalnie świetne podejście. Mam kontakt, pamiętamy. Robiło pożogę. E, niekoniecznie. Przynajmniej nie na razie. Zabieramy Soul Hearta. I spadamy na dół. Niestety będzie większy poziom trochę, większy... E, ale właśnie, mamy Shield Tears, więc one mogą nam naskoczyć teoretycznie. Plus Double Shot właściwie robi nam tarczę, która prewentuje wszystkie pociski. Jeszcze nie. Dopóki nie będę miał drugiego klucza, to nie chcę się w ogóle <clears throat> zastanawiać nad tym. <clears throat> O właśnie, czy otwierać złote skrzynie. Ale mam drugi klucz, <clears throat> ale może wejdę do sklepu, jeśli zdobędę odpowiednią ilość monet właśnie takich. O, siema, na pewno mi coś zrobisz. O, no i git. Jak to fajnie działa. <clears throat> Mogę się ustawiać do nimi pod każdym kątem właściwie, bo nie są w stanie mi <clears throat> nic zrobić. <clears throat> Trochę chrypy dostałem. O, w kupach może być jeszcze hajs, więc spoko. E, spektralne łzy niestety nie pozwalają mi na... Uuu, zerwałem. E, na takie niszczenie. A, mogę sobie pozwolić. Dobra, spoko, wbijamy do sklepu. O, no tak. Albo item, albo klucz. Albo grid. Ale mamy Tinted Rock, więc spoko.
pięćdziesiąt procent zniżki Steam Sale. Eee, nie gram Isaaciem i nie mam kostki D sześć, więc myślę, że mogę śmiało zabrać. No i oczywiście mamy klucz, więc git, e, ewentualny treasure room, który jeszcze przed nami. O, jak ja was nie lubię. Dobra. Um, nie. Właśnie zastanawiałem się, dlaczego te złote skrzynki, skąd te złote skrzynki. Okazało się przecież, że mam ee, Guppy's Tail, który zwiększy nam szansę właśnie na czerwone skrzynie. Co jest bardzo spoks. Eee, łop. Mamy Soul Hearta. O, Spiderbot. Zabierzmy jednak Guppy's Head, tak myślę. No i git. I Soul Hearta poproszę od pana. Dziękuję. Koniec tematu. Mega Mo. Git. Dziękuję. Um, nie chcę zmieniać efektu moich łez, więc idziemy dalej, pomijając ten przedmiot. Jest bardzo sytuacyjny. Mm, git. Myślę, że tędy. To bardzo odważne iść tędy, ale co zrobić? Um, mamy Shield Tears, więc mogą mi naskoczyć teoretycznie. Tak przynajmniej sądzę. No i tutaj bardzo trzeba uważać, bo jednak zerwanie jakichkolwiek obrażeń wiąże się z tym, że możemy przegrać. Więc skoro nie mamy szansy na ładowanie sobie jakichś, jakiegoś soul heartów, to trzeba uważać i zostawiać bomby na Tintus Rock. I być bardzo spostrzegawczym, żeby je zauważyć. Albo właśnie na coś takiego. Niestety, nie tym razem. Bo mamy bossa od razu. Zaraz sprawdzimy tylko, jaki to jest. To jest Necropolis jeden, więc mogę jak najbardziej sobie pozwolić na bossa w tej chwili. Przełączę wam, żebyście mieli lepszy ekran. Bardzo fajnie, bo jest war, więc ja sobie wbiję tutaj i on właściwie nie może mi nic zrobić, nie? Jeszcze go sprofanujemy. Okej, Cube Meat. I czy będziemy Guppym w tym podejściu? Jest Krampus, więc spoko, może Lump of Coal wyleci.
Jest Lump of Coal i jest... O, jeszcze coś takiego, więc git. E, dobra, musimy znaleźć Treasure Room przede wszystkim. E, no i sklep. Żeby albo zdonatować coś, jest Treasure Room, sklepu jeszcze nie ma, ale zaraz będzie, tak sądzę. E, kupy rozwalamy, bo nadal mam trinket. E, a nuż będzie jakiś Soul Heart. One są teraz bardzo, bardzo w cenie. O, Infamy, dodatkowa protekcja. Dodatkowa protekcja. Teraz nic mnie nie przebije, więc generalnie e, takie po-, e, e, tacy bossowie jak właśnie, e, Isaac czy, e, czy Blue Baby, e, będą zdecydowanie łatwiejsze. Do tego Cube of Meat doszedł, więc generalnie jest spoko. Nie, na maszynie nie chcę grać, tak sądzę. Git. Git, tutaj coś rozwalamy generalnie. Mm, klucz. Spoko, przyda się. Moneta myślę, że weźmiemy. Ło, tu wyleci nam, ale teraz dałem dupy, nie? Taki prosty hollow, a ja za nim follow. Jo. Dobra, mm, użyjmy. Zabierzmy monetę, najwyżej będziemy donatować. To także jest ważne dla mnie. Mamy ograniczoną oczywiście ilość donacji, donacji bądź dotacji, e, więc z tym też trzeba się liczyć, że nie wszystko będziemy mogli zdonatować. Git. Dobra, mamy sklep. E, pamiętajmy, że mamy przecenę, więc generalnie wszystko jest tańsze nieco. Pamiętajmy, mamy jeszcze... Eee, w ogóle. E, właśnie, bo mamy pozytywne pillsy, więc można sobie to użyć ładnie. No, wła-, właduj się tutaj tak ładnie. O, no i prawie byłeś. O, git. No i donatujemy do czasu, kiedy nie pokaże nam się Bóg na maszynie. Ja w tym czasie się napiję przynajmniej. E, Im więcej donacji, tym lepsze itemy w sklepie. O, dziękuję. Blackheart jak najbardziej. O, na kupę trzeba uważać jednak. Kupa, latanie przed kupą mnie nie obroni. O, i możemy sobie przejść w taki fajny sposób. Jeszcze przy okazji. O, nawet tutaj tędy. No i git. No i spadamy na kolejny poziom, <clears throat> bo tutaj już nie mamy, nic nie mamy do załatwienia. Więc gicior. Yy, Arcade Room. Zobaczymy, czy jest coś ciekawego. No teoretycznie jest, ale... A teoretycznie... A i tak już nie możemy nic więcej zdonatować, więc tu w żebraczka wepchniemy. Bardzo fajny item, bardzo się przyda. Mm, kiedy dostajemy obrażenia, mamy szansę na wydropienie jakiegoś tam przedmiotu, nie? Więc bardzo ciekawe.
No ale do sklepu oczywiście dojść możemy. Mapa, świetnie, mamy map awareness. Um, Roid Rage. Speed i range. Mm. Wiecie, nie? No, po, po prostu na jakiś tam item generalnie. Dobra. Eee, zerkniemy, bo tu często mamy szansę na jakieś fajniejsze itemy. Patrzę, czy nie ma gdzieś Tainted Rock. To bardzo jest ważne w tej chwili. Dobra, git. O, tu nie przepuszczę, tylko... No, widzicie. Wow, coś mi przylagowało ostro. Ale zjebałem. Nie zauważyłem tego ogniska, naprawdę. E... Kuźwa. Dobra, bo generalnie to strzela ognisko, więc tego chciałbym się pozbyć jak najszybciej. Dobra, git. No i myślę, że spadam. Tam więcej raczej nie będzie szansy na to. Jest mamuśka. Siema mamuśka, co tam słychać? Mamy Polaroid. Mamy Devil Room, do którego wejdę, bo mogą być jakieś Black Hearty bądź coś ten deseń, bo mogę zerwać. No i jeszcze tutaj mogę wejść, zobaczyć, co jest. Niestety nie interesuje mnie nic. Mm, Więc co? Ładujemy i spadamy. Jeszcze jedna część z Gapiego i miejmy nadzieję, że to nie będzie a, posiadanie dziewięciu żyć. Znaczy w tym przypadku jakoś mnie też to nie boli mocno, nie? Ale e, będzie ciężko nam w ogóle regenerować się. To jest jeden problem mój. Balls of Steel, dziękuję bardzo. E, dobra, gdzie jest boss ewentualnie? Boss może być... Tak sądzę, no tam na końcu będzie. Wnioskuję. E, git. Czyścimy szybko, generujemy bardzo dużą ilość much, która później się przyda bardzo. A niestety wszystkie muchy poszły do boju w tym wypadku, ale a, może będą jakieś łatwiejsze takie pokoje, gdzie one nie będą się tak rzucać mocno, nie?
Siema. Dobra, jedna została. To worth it w sumie. A, mam... Siema. E, otwieram, bo może coś ciekawego będzie. Git. E, nie, nie atakujcie go. Chciałem, żebyście się generowały, mucholole. Dobra, git. Mogę jeszcze otworzyć. Cartridge, spoko i jeps. Pamiętajmy, że mamy takie fajne łzy, które protektują pociski, więc teoretycznie, kiedy jesteśmy i ich nie dotykamy, rzecz jasna, tych przeciwników, to zdecydowanie łatwiej nam idzie. Speed up i size down, czyli mniejszy hitbox teoretycznie, paraliż niekoniecznie. Karta The Devil na pewno się przyda. Użyjmy jednak Guppy's Hat. Przynajmniej na razie. E, op. I rozejrzyjmy się, gdzież by tutaj iść. Możemy iść tu w dół. No i jedynie, to jest jedyna droga, właściwie musimy tu iść w dół. E, odpowiedni range utrzymać i będzie git. I powinniśmy sobie poradzić. Dwa razy Mega Maw. Moje super łzy protektujące już robią pożogę, już robią swoje. E, jednakże... E, wow, tam były drzwi, do których ja będę chciał się dostać. Nie lubię tych przeciwników za bardzo. Dwa klucze, myślę, że warto. Telepillsa. Hmm. Bardzo zastanawiające. E, pyk. Trochę hajsu. E, gdzie to może mieć... Nie, bo i tak chcę kartę The Devil zabrać. E, właśnie na jakiegoś bossa i wydaje mi się, że to będzie It Lives. A, bardzo kusząca propozycja. Dwie złote skrzynie w zamian za... Dwie złote skrzynie w zamian za walkę z bossami. Ale myślę, że odpuszczę. Tak sądzę. Um, Devil Room. Kusząca... Y, Curse Room. Kusząca propozycja, bo mógłbym zamienić się w Guppy'ego. Co oczywiście dałoby mi jakieś fajne perspektywy, ale... E, no... Aha, okej, dobra. Bo ja nie ogarnąłem tego, że odpalił mi się cartridge. Mm, opa. E, żebraczek. Z ciebie chcę skorzystać, może nawet mi rzucisz... O, fajnie. Mamy pozytywne, będzie Balls of Steel. Na pewno I Can See Forever, nie wiem, czy powinienem to zabrać. A, dobra, Bombs are key.
O. No. Dobra, idziemy stąd. O, nie lubię ich. Nie lubię łapek. Git, nie było tak źle, nie? O, o, ostrożnie. No, otwieraj. Super. No i jesteśmy Guppym w takim wypadku. No i mam jeszcze Tronial Hearta, fajnie. No i myślę, że lecimy na It Lives. E, użyję karty The Devil. O! Cartridge taki fajny generalnie. Łop. Dobra. Eee, góra, dół, góra, dół, oczywiście góra, żeby odblokować kostkę D sześć. Miejmy nadzieję, że się uda. O! Srogi poziom. Eee, gdzie idziemy? Do góry. Eee, pięć kluczy. Trzeba ostrożnie bardzo. O nie, nie mogę tak zrywać. Wprawdzie mam protekcję jakąś, ale jednak... Dobra, git. Moje muchy działają. Ostrożnie. Też bez przesady z tymi... Dobra, ale tu jest... A, nie widzę, ile mam życia. Świetna sprawa, dobrze wybrałem. Genialnie. Wręcz. E, dobra, muszę się tak obrócić, on będzie strzelał, a ja mam protekcję. Git. No i lecimy na Isaaczka, kozaczka, cebulaczka. Nawet z tej perspektywy można go chyba obijać, tak sądzę. Trzeba z... z głową go atakować. Pamiętajmy, mamy jeszcze Infamy. <clears throat> Więc teoretycznie powinno być git. On nas nie przebije. Eee, Okej. Zdobyliśmy kostkę D sześć, ale oczywiście idziemy do The Chest. Szkoda, że nie mam decki, bo mógłbym iść na Mega Satana. Isaac now holds może nosić kostkę D sześć. Eee, decki. O, będzie świetnie. Eee, gdyż zabieram to. Gdyż zabieram to. Eee, Aquarius. Nie wiem, co to znaczy generalnie, ale, ale myślę, że będzie fajnie. I Scapegoat, który generalnie tankuje wszystko. E, Little Chuba nie biorę. Mm, gdzie może być Isaaczek? Isaaczek może być tutaj, tak sądzę. Mamy czabiorki, pamięciorki.
O, ale epic. Epic run fools. Po prostu total swag, nie? O, siema. Długo pożyłeś, myślę. Siema, Gerdi. Co tam słychać u ciebie? Pałko ruska. Git. Ja już kumuluję po prostu takie ilości łez, że nie ogarniam. E, łez, much. O, przyda się. Jo, pięknie. Super. Znaczy, wiecie, poszczęściło mi się, nie? Speedball myślę, że też mogę zabrać. Czemu nie? W ogóle mam jakieś przeczucie do tych, gdzie, gdzie znajdują się bossowie. Siema, Yolo. Yolo <laughs> Blue Baby. Blue Baby kontra Blue Baby. Oczywiście coś jeszcze zdobędziemy dzisiaj. A co to będzie? Nie wiem. Ustawiać się naprzeciwko niego. Nie ma szans. W ogóle nawet mnie chyba zranić. Nie ma szans. Chyba że coś we mnie wleci. Bo ja wlecę w coś. Achievement unlocked. Fate e, oraz e, Dead Boy. Świetnie. Cudowny run. Aż się po prostu skaleczę. E, aż jeszcze raz się skaleczę. Chyba e, był achievement, żeby nie oberwać e, w walce, mm, nie oberwać na poziomie The Chest. Więc chyba to zjebałem trochę, ale to nic. Zrobimy to kolejnym razem. Tymczasem borem lasem. Zobaczmy. Znamy to skądś. Oczywiście, znamy to z pierwszej części. Okej. Fate, Dead Boy i kostka D sześć. Um, tak właśnie wyglądał mega fajny run najlepszego gracza w The Binding of Isaac e, na świecie, czyli mnie. E, ja tymczasem się z wami żegnam i do zobaczenia, miśki. Trzymajcie się, pa pa.